Tej wystawy. Ale tak, no podróżujemy na południe, a właściwie do centrum, prezentowane projekty i wyraźnie
Widzę sens w niepowtarzalności gestu pędzla.
tak można by powiedzieć. Trochę żeśmy
Poprzez malarstwo chciałbym przeżywać to niezwykłe światło, do którego sam kiedyś odejdę. Izabela zaprojektowała głowę humanoida, do którego być może człowiek kiedyś się upodobni. Lecz czy wówczas malarz przyszłości z taką czaszką będzie jeszcze potrzebował gestu pędzla?
Dziękujemy. Teraz chcielibyśmy zobaczyć, co Państwo myślą o takiej koncepcji przyszłości. Jest to nadzieja, radość, tak? Okej, jest tylko jedna czarna, więc bardzo mnie odpowiedzi.
To w tym świecie podwodnym.
Ale mam akurat przedstawiony 2035 rok, gdzie już, jak widzimy, jesteśmy trochę w takiej pułapce, czyli wiemy, że korporacje bardzo często szybko się rozwijają.
Przez to ludzkość postanowiła uciec w mniej zamieszkane miejsca.
Możemy sobie usiąść. Pytanie jeszcze, czy chcecie, żeby to wydarzenie się powtórzyło za rok?
Tak!